Bieżnik to nie wszystko. Kiedy tak naprawdę opona motocyklowa nadaje się do wymiany? Na co powinniśmy zwracać uwagę? I właśnie ten odcinek będzie o tym. A powstał on przy współpracy z marką Metzeler. Tutaj, za moimi plecami, w tej chwili w sumie to przede mną, dwa motocykle. Natomiast Tiger, którym jeżdżę dzisiaj, będzie z tyłu, a z przodu ten Bandit. Myślę, że osobno zrobimy materiał z tym motocyklem, natomiast dzisiaj skupimy się na jego ogumieniu, które już woła o wymianę. Co determinuje wymianę opon? Najczęściej wymieniacie trzy czynniki: wiek opony, grubość bieżnika oraz ilość przebytych kilometrów. I tak, jest to dobry trop, natomiast ja ugryzłbym ten temat jeszcze inaczej. Dla mnie ważne są cztery czynniki podczas wymiany opony. Nie za bardzo chodzi o wiek opony. Oczywiście miałem wątpliwą okazję jeździć na dziesięcio- czy dwunastoletniej oponie i to nie było fajne, ona się ślizgała strasznie. I to już był lekki stres, ale i tak nie zachowywała się tak źle jak czteroletnia opona, która już była kiepska. I mieliśmy nieprzyjemności z tym związane. I to miałem dwa albo trzy razy takie sytuacje, że opony, które dobrze wyglądają, są już kiepskie do wyrzucenia. Więc nie skupiałbym się tak bardzo na grubości bieżnika, na przejechanych kilometrach na tej oponie, czy właśnie na wieku. Dużo bardziej określałbym stan opony i konieczność jej wymiany po innych czynnikach. Pierwszy punkt na mojej liście to jest przyczepność. Czyli jeżeli opona zaczęła się już robić bardzo twarda, to tej przyczepności będzie po prostu bardzo mało. Im twardsza opona się zaczyna robić, tym przyczepność nam spada. I po prostu zaczyna się ta opona ślizgać. Ona się nie robi śliska, tylko twarda i zaczyna się ślizgać. Kilka takich przypadków mieliśmy. Kilka. Ja na przykład kiedy kupiłem K T M A pięć dwa pięć, wszyscy jadą po mnie, że jak, że to zły motocykl był i tak dalej. Ja nabijałem się z własnego motocykla, więc sorry, mogę. Ale tam właśnie sprzedający powiedział, że tylna opona jest jeszcze spoko, bieżnik jest gruby, ma tylko cztery lata, ślizga się na rondach i zakrętach, bo taką moc ma ten K T M. Owszem, mocy było niemało, ale kiedy wymieniłem opony, nagle magicznie przestał się ślizgać. Więc definitywnie nie była to wina motocykla, nadmiaru mocy, tylko po prostu już kiepskiej opony z tyłu. I najczęściej spotykaną oponą w motocyklach używanych w Polsce jest opona
Panie, jeszcze sezon albo dwa przejeździ.
najczęściej w ogłoszeniach. No, które ogłoszenie bym nie czytał, to jeżeli chodzi o napęd, to napęd w połowie naciągu, a opony jeszcze na sezon wystarczą, jeszcze sezon obleci. Przeważnie są to opony typu śmietnik, czyli dot może jeszcze nie, nie stary, czasem jest to już stary dot, a czasem jeszcze nie, ale generalnie opona swoje najlepsze lata ma już za sobą. I chociaż wygląda jeszcze nieźle, bo powiedzmy ma więcej niż dwa milimetry grubości, czyli według ustawy jeździć można, to przyczepności tam nie zaznamy zbyt wiele. Przyczepność tam może wystąpić, nie wiem, w, w temperaturach dwadzieścia pięć Plus na prostej, kiedy przyspieszamy, ale kiedy dojdzie do zakrętów, hamowania czy przyspieszania właśnie w lekkim złożeniu, wtedy ta opona robi co chce, przyczepność jest słaba. Ja w taki sposób pamiętam, że miałem Bandita tysiąc dwieście pięćdziesiąt, tutaj pozdrawiamy Kowala, który właśnie miał taką oponę z tyłu. No i kurde, za każdym razem, kiedy było uwalnianie mocy z lekkim pochyłem, to po prostu motocykl tak jeździł, tak jak chciał po prostu. Ja tak samo miałem na K T M-ie, z przodu kiedy ostrzej hamowałem, opona się ślizgała. Tak samo niestety mieliśmy z C B F sześćset, gdzie skończyło się to dosyć nieprzyjemnie, po prostu przednia opona puściła przy ostrzejszym hamowaniu, a ja już wcześniej przy mniejszych prędkościach to czułem i o tym mówiłem. Więc, y, nie warto jeździć na oponie, a bo jeszcze sezon przejeździ, bo jeszcze jest spoko, bo wygląda dobrze. Kiedy zaczyna tracić przyczepność, kiedy tej przyczepności nam nie zapewnia, śmietnik. Od razu do wyrzucenia, kupujemy inną oponę. Ważna informacja, tutaj mówię ogólnie o oponach motocyklowych, nie skupiam się na konkretnej marce, nie chodzi nam o kiepskie chińskie opony, które są twarde z samego założenia, bo w Chinach mają trochę inny asfalt i inaczej one wtedy zapewniają przyczepność. Muszą być twardsze, żeby za szybko nie zostały zjadane tam. U nas kiepsko jeżdżą, ale to jest zupełnie co innego. Ja mówię o naszych europejskich oponach, o bardzo dobrych markach, e, wszelkiego typu, i Michelinach, i Bridgestonach, Dunlopach, Pirelli, Metzelerach. Każda jedna taka opona może mieć tą wadę. Co więc poszło nie tak? Do końca nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Czy za długo stały na słońcu te opony, czy w jakiś, w jakiś inny sposób były źle eksploatowane. Generalnie stwardniały. Zaczynają też parcieć. Na takich oponach często zaczynają się robić boczne pęknięcia. One nie muszą wystąpić, żeby opona była twarda, ale często to idzie w parze. Kiedy widzimy taką oponę, no generalnie to już jest, mimo że to jest markowa opona, mimo że ma gruby bieżnik, to jak dla mnie to już jest śmietnik. I tutaj materiał z-, najnowszy z mojego własnego podwórka, na, który nagrałem na GoPro. Zobaczycie oponę i tutaj
Road Smart. Czyli jakby na szczęście ten sam typ opony, ten sam rok produkcji dwa tysiące siedemnasty, czyli jakby opony nie są stare, natomiast opona jest już strasznie, strasznie twarda i dlatego nadaje się do wymiany. Jednak inną kwestią są felgi, ale jakby o tym nie będziemy teraz rozmawiali.
Bo równie dobrze ten sam model na innym motocyklu, lepiej przechowywany czy lepiej eksploatowany, może być nadal dobry. A tutaj rocznikowo siedemnasty rok, czyli tak naprawdę czteroletnia opona z dobrym, grubym bieżnikiem, no może jeszcze nie jakimś super, ale jednak trochę tego bieżnika jest, robi się już płaska i kompletnie nie trzyma. Kompletnie.
Druga rzecz to jest stan ogólny opony, czyli tak jak wspominałem, jeżeli zaczynają się pojawiać jakieś pęknięcia, jakieś dodatkowe rowki, gdzieś tą oponę wyszczerbiło, e, czy ona ząbkuje, to też jest oznaka do tego, że po pierwsze możliwe, że mieliśmy złe ciśnienie, nie pilnowaliśmy tego i po drugie ta opona już parcieje, starzeje się, nadaje się do wymiany. Szczególnie niebezpieczne jest to z przodu. Kiedy ja widziałem coś takiego na przednich oponach, która naprawdę zapewnia nam dużo przyczepności, w sensie podczas hamowania, podczas zakrętu ona jest mega ważna, to, to ja, mi się jeżą włosy na głowie, jak ja widzę takie opony na motocyklach, naprawdę. Generalnie ja uznaję, że na oponie powinniśmy jeździć pięć sześć lat, jeżeli jest w dobrym stanie technicznym, później powinna nastąpić już jej wymiana. Trzeci punkt to spłaszczenie się opony, czyli mieliśmy fajną, zaokrągloną oponę, w tej chwili tak naprawdę mamy placek. Ta opona się robi coraz bardziej kwadratowa, coraz bardziej przypomina tą od samochodu. I to nie jest dobra rzecz. Będziemy to czuli szczególnie na zakrętach. Najczęściej to się dzieje przy ciężkich motocyklach i długotrwałych podróży na wprost. Czyli na przykład kiedy robimy długie przebiegi autostradowe z większymi prędkościami, przy cięższym motocyklu turystycznym, cruiserze, to najczęściej taki efekt po prostu będziemy widzieli. I co ciekawe i, i dziwne, najszybciej opony zużywają się przy motocyklach sportowych, spoko, ale przy motocyklach turystycznych, dużych, ciężkich motocyklach turystycznych, gdzie czasem jeszcze nie zadbamy o nasze ciśnienie, a dużo latamy po autostradzie, równie szybko takie opony będą się zużywały. Więc na to warto zwrócić uwagę. Mam znajomego, który w zasadzie co półtora roku zmienia opony w swoim motocyklu, bo jeździ dużym, ciężkim adventurem i zmienia głównie dlatego, że one się już robią płaskie, nie dlatego, że bieżnika już nie ma, bo tego bieżnika tam pewnie jeszcze z trzy i pół albo cztery milimetry jest, ale po prostu już nie czuje się pewnie na zakrętach, więc takie opony wtedy zmienia. Więc dla mnie najważniejsze cechy, które determinują oponę już do wymiany, kiedy jej życie się już skończyło, to jest przyczepność, stan techniczny opony, czyli wszelkiego rodzaju pęknięcia oraz spłaszczenie tej opony, wypłaszczenie tej opony. To są trzy rzeczy, które dla mnie dyskwalifikują oponę i nadaje się ona do wymiany. Oczywiście wiek opony, stan bieżnika jak najbardziej trzeba kontrolować, ale nie są to jeszcze dla mnie wyznaczniki do wymiany tej opony. Kiedy doszliśmy już do wniosku, że nasza opona jest zużyta, zamówiliśmy sobie inną, chcemy ją wymienić, jedziemy do wulkanizatora. Pamiętajcie, żeby wulkanizatorowi podawać wartości, z jaką taka opona powinna być napompowana, bo Jeżeli on o tym nie wie, to nam napompuje standardowo. Więc po naszej stronie jest to, żeby mu podać odpowiednie wartości, które wcześniej zweryfikujemy, czy są właściwe. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, to kiedy wymienimy taką oponę, to pamiętajcie, że ona jest śliska na początku. Opona jest pokryta specjalną powłoką poprodukcyjną. Jedni mówią, że dzięki temu dłużej sobie leżakuje w magazynie bez problemów. Możliwe, że tak jest. Natomiast generalnie dla nas ważne jest to, że jest ona bardzo śliska. Kiedy taką oponę włożymy do swojego motocykla, to przez pierwsze sto pięćdziesiąt, niektórzy nawet mówią, że dwieście kilometrów, powinniśmy jeździć bardzo ostrożnie. Ja pierwsze pięćdziesiąt kilometrów to jeżdżę z ręką na ramieniu, tutaj albo tutaj, z duszą na ramieniu, naprawdę, bo miałem kilka takich przygód, kiedy na przykład w Supermoto wymieniłem przód, to skręcam sobie, zaraz po wymianie opony, jadę, skręcam sobie i przód puszcza. To ja mówię, no to już pierwsza gleba, zaraz po wymianie opony. Na szczęście udało się tą przyczepność odzyskać, tak samo w magiczny sposób jak puściło, tak złapało, ale strach już był. Tak samo kiedy mocniej dodałem gazu na innym motocyklu, to tył zaczął buksować zamiast przyspieszać. Kiedy na przykład odebrałem nowego V-Roda siedemset pięćdziesiąt, to e, po przejechaniu dwudziestu kilometrów zawracałem na światłach delikatnie i tył mi po prostu też puścił i motocykl odjechał. I, i tak naprawdę wyciągnąłem nogę, żeby się ratować. Głupia gleba by była, naprawdę głupia gleba, która by mnie trochę kosztowała. Więc o tym trzeba pamiętać. Szczególnie kiedy wymienimy komplet opon, bo kiedy wymieniamy przód lub tył, to wiemy, mniej więcej mamy to w głowie. Kiedy wymienimy komplet opon, to nasza przyczepność przez pierwsze kilkadziesiąt kilometrów jest totalnie inna niż przed wymianą opony. Przez tą krótką chwilę mamy gorzej niż było, ale jak to rozjeździmy, to po prostu będzie lepiej. Więc o tym pamiętajmy, że po wymianie opony na nowe docieramy opony. Czy wymieniać opony parami? To zależy od stanu Waszych opon. Ja, jeżeli kupuję nowy, używany motocykl, tak to można określić, i widzę, że opony są już kiepskie i jeszcze często są tak, że są z różnej parafii, ja się nie bawię, po prostu wymieniam cały komplet. Dla mnie opony są bardzo ważne i trochę tej kasy na te opony już przewaliłem. Zupełnie inaczej jest, kiedy macie ten motocykl już jakiś czas, znacie dobrze swoje ogumienie i tył już się skończył, a przód jest jeszcze dobry. Przeważnie jest tak, że wymieniamy dwa razy tył na jeden przód. To są ogólne zasady, można tak powiedzieć. Czy warto mieć opony z różnej parafii? Nie. Dlaczego? Ponieważ one będą nam zapewniały różną przyczepność. Szczególnie kiedy w ogóle pomylimy parafię i nie tylko będą to różne marki, ale w ogóle różne typy opon. Też tak miałem, że na przodzie była opona taka delikatnie agresywniejsza, a z tyłu w ogóle semi, semi-slick. No nie da się tym normalnie jeździć. Jeżeli kupujecie coś takiego, no to być może sprzedający miał dobre opony i komuś je opchnął, a tu wrzucił do tego motocykla cokolwiek miał na stanie. Nie fajnie. Ja staram się trzymać jednej marki, jeżeli chodzi o opony, żeby na danym motocyklu mieć jedną markę i najlepiej ten sam model. Wtedy wiem, jaką przyczepnością dysponuję w swoim motocyklu. I tego polecam się generalnie trzymać.
Pytanie, czy warto kupować opony potorowe? Ja osobiście takich opon nie kupuję, ten temat zostawiam Wam otwarty, wiem, że są fani takich opon. Zasada jest taka, że jeżeli mamy zjechane boki, a gruby środek, bo to właśnie się jeździ po to, że bardziej się skręca i tam się nabiera prędkości niż na prostej, więc bardzo często po prostu środek to jest grube mięso. Jeżeli jeździcie tylko na wprost, to być może to są opony, które Was zainteresują, ale na zakrętach co, nagle Wam się przyczepność skończy? Bo skoro zawodnicy już wymienili tą oponę, to znaczy, że już nie dawała im tej efektywności, której oczekiwali. Kolejna rzecz, yy, naprawa opon. I to też jest bardzo ciekawa, yy, bardzo ciekawy temat. Ja osobiście chyba tylko raz naprawiałem oponę motocyklową. Petit miał naprawiać, ale w sumie nie naprawiał, tylko wymieniliśmy tą oponę. Producenci mówią o tym, że opon motocyklowych nie powinno się naprawiać, a w zasadzie nie powinno się użytkować opon naprawianych. Dużo znajdziemy także ogłoszeń, aukcji i innych takich rzeczy z kołkowanymi oponami, naprawianymi, z jeszcze niezłym bieżnikiem, ale opony już są naprawiane. A ludzie się tego pozbywają, sprzedają. Ja osobiście dopuszczam możliwość naprawienia opony i jazdy do domu. Naprawiłbym tą oponę, gdybym był gdzieś tam daleko, po to, żeby dojechać do domu. I spoko. Nie chciałbym tej opony eksploatować dalej. W samochodzie mamy cztery opony, jeżeli któraś jest naprawiona i gdzieś tam może później strzelić, puścić czy cokolwiek, to mamy jeszcze trzy inne. W motocyklu, kiedy puści jedna opona, to tak naprawdę tracimy, tracimy pięćdziesiąt procent opon. No to nie chciałbym już używać tych niecenzuralnych słów, ale jest <laughs> źle. Jest po prostu bardzo źle. Więc ja z zasady opon nie naprawiam, chyba że muszę gdzieś dojechać, tylko wymieniam na inne. I na koniec, czy opony motocyklowe są drogie? I dlaczego? Generalnie tak. Nie są to opony tanie. Tak naprawdę komplet motocyklowy kosztuje tyle samo, co komplet samochodowy, tylko że tu dostajemy dwie, a tam cztery, ale zupełnie inaczej te opony muszą działać, bo umówmy się, tutaj przeciążenia są inne niż w przypadku samochodów. Tutaj tak naprawdę w tej cenie standardowych opon samochodowych możemy sobie już kupić super sportowe semi-slicki motocyklowe, tak? Więc zupełnie inny rodzaj opon. I nowe opony między osiemset a tysiąc czterysta złotych w zależności od typu opon, zapotrzebowania. Jeżeli chcemy do Harley'a kupić, to pewnie jeszcze droższe mogą być, bo są szersze na przykład. Więc to wszystko zależy od typu i producenta. Ale tak, nie są na pewno super tanie. Teraz pytanie brzmi, czy opłaca się bardziej na przykład kupować opony używane, nawet nie naprawiane, tylko powiedzmy używane, które mają trzy cztery milimetry grubości, czyli jeszcze powiedzmy około połowy. I co
pół sezonu je wymieniać. Mamy tam litra jakiegoś starego i co pół sezonu wymieniać. W tej chwili, jeżeli doliczymy sobie koszt wysyłki opony, koszt zakupu i koszt wulkanizatora, to moim zdaniem wyjdzie tak samo, jakbyśmy co dwa lata kupowali nową oponę za sześćset złotych na tył na przykład, niż dwa razy w sezonie oponę za dwieście złotych używaną i jeszcze wymieniali sobie u kogoś i płacili za to pieniądze. Ja kiedyś wyszedłem z takiego założenia, raz tylko kupiłem, albo dwa razy chyba tylko kupiłem używane opony i stwierdziłem, że nie warto, nie ma sensu. I kupuję w tej chwili nowe opony. W każdym razie zawsze pilnuję, żeby w moich motocyklach, a trochę już ich się przewinęło, były po prostu dobre opony. Od siebie mogę Wam życzyć przyczepności. Wiecie już, jak sprawdzać opony, kiedy one nadają się do dyskwalifikacji i wymiany. Na naszym kanale znajdziecie jeszcze materiał na temat tego, jak dbać o opony, jak je leżakować i jak czytać wszystkie oznaczenia, które znajdziemy na tych oponach. Ja osobiście postaram się dla Was nagrać jeszcze materiał z moimi bardzo subiektywnymi przemyśleniami, ale jednak podpartymi ponad setką różnych testów na motocyklach, jakie opony lubię i dlaczego. Taki materiał myślę, że wkrótce się pojawi i liczę także na to, że w serii turystycznej, która już niedługo ruszy, też trafi do nas kilka opon, które będziemy mogli sprawdzić, o których będziemy mogli Wam opowiedzieć. Także widzimy się już wkrótce w kolejnych filmach. Dajcie znać, jak Wam się tego typu materiały podobają.